Test narkotykowy BISAF to szybki i łatwy w obsłudze test dla profesjonalistów. Służy do jednoczesnego wykrywania 16 najpopularniejszych substancji narkotykowych w ślinie. Na 10 minut przed wykonaniem testu dopilnuj, by pacjent nie umieszczał niczego w jamie ustnej, wliczając w to napoje, jedzenie, gumy do żucia oraz wyroby tytoniowe. Aby przeprowadzić test, wyjmij wymazówkę z folijki. Przyłóż język kolejno do górnej i dolnej szczęki oraz zębów trzonowych, aby w jamie ustnej zebrała się wystarczająca ilość śliny. Włóż gąbkę do ust i zbierz tyle śliny, aby została ona w pełni nasączona. Po pełnym nasyceniu gąbka nie powinna mieć twardych miejsc. Wyjmij wymazówkę z ust i umieść ją w pojemniku testowym. Zakręć go, aby całkowicie wycisnąć próbkę z gąbki. Usuń etykietę zabezpieczającą. Poczekaj na pojawienie się płynu w okienkach testowych i zacznij odmierzać czas. Jeśli płyn nie pojawi się po 3 minutach, obróć kubek 4 do 5 razy. Odczekaj do pojawienia się linii. Po upływie 3 minut odczytaj wynik zgodnie ze wskazówkami zawartymi w instrukcji. Nazywam się Małgorzata Antosik i jestem kierownikiem do spraw jakości w firmie BISAF.